Panie ekspercie, jak pan rozumie transparentność? A może ja pierwsza?
Dobrze?
<laughs> Otóż, proszę państwa, ja na początku prac dla państwa w roku 2010 jesienią rozpoczęłam od tego, że uprosiłam znakomitego informatyka, pana Piotra Molendę, o zdigitalizowanie danych, protokołów i uchwał. Pojawiły się wtedy i zaczęły pojawiać na stronie dostępnej dla wszystkich rzeczników patentowych. A pan, panie ekspercie?
Szanowni Państwo, w kwietniu opowiedziałem kierownictwu urzędu, jak wygląda transparentność w Urzędzie Patentowym. Nagrałem także film, na który Państwa zapraszam 18 sierpnia do Łodzi, do Sądu Apelacyjnego.
Będzie całość.
Będzie cały film.
A teraz zwiastun.
Zapraszamy.